Witajcie w kolejnym odcinku z kariery Krystiana Nowaka na tym kanale, gdzie sobie, jak widzicie, jedziemy Krajową Ligę Żużlową, 11 runda. Jedziemy w Krakowie ze Stalą Rzeszów. Od razu mówię, dawno nie jechałem tej kariery i nawet się boję, co tam, czy ja w części mam. Dobra, mam części chyba, więc jest git. Dobra, zmienimy sobie na próbę toru. Dobra, dajemy sobie, normalne tej rzeczy dajemy sobie. Ten silnik jest taki, ten taki, ten taki, dobra. Ten jest przyczepny, ten jest... Okej, dobra, to weźmy sobie ten na próbę toru. Łańcuszek ten. Dobra. Jedziemy próbę toru, zróbmy z pola D sobie. I jeszcze informacja dla was, dla tych, co oglądają. Odcinki muszą być maks 15-minutowe, bo dłuższych nie mogę po prostu robić. Dlatego też były odcinki właśnie, że na części były podzielone, tak? Bo nagrywałem te odcinki 30 minut, więc no długie po prostu były, a no nie miałem jak tego zrobić, no, a chciałem, żeby wszystko było pokazane, dlatego podzieliłem też to na części, dla tych, co by się pytali. No i co, mam nadzieję, że dzisiaj chociaż jakieś 3 punkty, żebym zrobił, no bo no dawno nie jechałem w karierę, to muszę, no właśnie, już prawie wjechałem poza tor. Dawno już w karierze nie jechałem, więc zobaczymy, jak nam pójdzie dzisiaj. Dzisiaj sobie przejdziemy ten mecz ligowy tylko, mi się wydaje, wiecie? Że na ten mecz ligowy przejdziemy i dzisiaj będzie na tyle w tym odcinku w sumie. Bo w 15 minut to raczej chyba zdążymy dojechać ten mecz. Dobra. Zróbmy jeszcze start z pola B, przejdźmy jedno kółko i będzie git. Więc nie wiem, tu się ustawmy. Taśma w górę i dobry start. No, znaczy dobry, no mógł być lepszy, ale nie jest zły, no. Mógł być gorszy. Dobra, tutaj się wyprostujemy. Dobra, dobra. Tu za bardzo. Dobra, jeszcze jedno chcę przejechać, jeszcze jedno, takie kontrolne, tak bardziej, trochę szerzej bardziej. Dobra, czyli środkiem toru bardziej widzę, że lepsza prędkość jest. Tu jeszcze można tak się bardziej wybić. Dobra, no. Dobra. Tor jest bardziej twardy, dobra. Oj, i Stal wygrywa 5-1. Okej. To jest już też, okej, mamy wyniki dwumeczu. Jedziemy. Bieg piąty. Czyli jesteśmy pod szesnastką, czyli jesteśmy na rezerwie. Jako rezerwowy zawodnik jedziemy, okej. Dobra, parametry toru twardy. Bierzemy elementy pod tor twardy, czyli opona tylna, zapłon lepszy, silnik to jest ten przyczepny. Oj. Chyba, dobra, zapisało się. To jest na tor twardy, to bierzemy. Łańcuszek lepszy, ten łańcuszek jeszcze 4 biegi wystarczy. Dobra, da radę. Sprzęgło na tor twardy i jedziemy. Wszystko? Wszystko, dobra. Jedziemy z pola A z Torselem, Mroczką i Nowakiem. Zobaczymy, jak tam pójdzie.
Taśma w górę i równy dla wszystkich zawodników i zobaczymy, na które miejsce widzimy. Blokujemy zawodnika w kasku białym, czyli Torsela, z tego co kojarzę. Wychodzimy na 5-1 w tym momencie. Dobrze nam na razie idzie. Pierwszy jedzie Artur Mroczka, drugi jedzie Krystian Nowak, trzeci jedzie chyba Marcin Nowak i czwarty Jakob Torsel. Teraz musimy bronić się przed Marcinem Nowakiem. Pierwszy jedzie Mroczka, niech dowiezie te 3 punkty. Nie, jeszcze, nie atakuje Marcin Nowak, ale czy wyprzedzi? Wyprzedza! Niestety wyprzedza, ale ja teraz go wyprzedzam. Jeszcze Torsel we mnie wypycha mnie tak naprawdę. Bierzemy teraz, wyprostujemy to mocno tych i wyprzedzamy pięknie, na drugie miejsce wchodzimy. Ale tu jest rywalizacja pomiędzy zawodnikami, pomiędzy mną a zawodnikami Stali Rzeszów. Ostatnie okrążenie. Kto tu wyjdzie zwycięsko? Blokujemy, blokujemy, zobaczymy. Zrywkę zrywamy, żeby widzieć cokolwiek. Zobaczymy, blokujemy, blokujemy i tak jest. Będzie 5-1 w tym biegu, pięknie. Dowozimy 2 punkty. O, ważne 2 punkty, o to chodzi. Te 2 punkty mogą być ważne dla naszych później występów. I jedziemy! Jedziemy za Maticza i Walcicza. Już wcześniej za Jesse jechaliśmy. Nie pamiętam jego nazwiska w prawdziwym życiu. Dobra, jedziemy kolejny bieg, także... Dobra, no rzeczy te... Dobra, no, tor jest twardy. Znowu z pierwszego pola. Jedziemy z tej samej strony. Z toru pierwszego. Z pola A. Taśma w górę i do najlepszy moment startowy. Zobaczymy, blokujemy zawodnika w kasku ósmym. Też w ogóle tam jest jakaś rezerwa już tam. Zobaczymy. No nie, no junior mnie tutaj przeszkadza, ale ja też mu chyba przeszkadzam, nie wiem. Jedziemy na trzecim miejscu, chociaż teraz napędzamy się, napędzamy się. Keinan Ryu za szeroko wychodzi. Próbuję go przejść, ale nic z tego jeszcze. Ale teraz się napędziliśmy pięknie i wyprzedzamy Keinana Ryu, blokujemy go, żeby jeszcze nasz junior mógł skorzystać na tym, żeby wynik był coraz lepszy dla Krakowian. 18 do 12 jest w tym momencie. Blokujemy Keinana Ryu i korzysta na tym nasz junior pięknie. Chyba Ryu ma defekt, bo tak dziwnie jakoś zaczął. Tak jest, Keinan Ryu ma... Nie, nie ma. Myślałem, że ma defekt. Ostatnie okrążenie. Keinan Ryu wchodzi, wchodzi i wypycha mnie, wypycha, czy da radę, nie wiem. Zobaczymy jeszcze. Wybijam się od bandy, wchodzę pod wszystkich zawodników i kto mu teraz wyda najlepiej. Blokuje Keinana Ryu, wychodzę na prowadzenie i pięknie to zrobiliśmy. 3 punkty dowozimy. Ależ mecz nasz dobry. Dobry mecz mamy. Proszę państwa, co tu się dzieje? Piękny mecz z naszej strony. Bieg po biegu tak naprawdę jedziemy. No dobra, jedziemy znowu. Nic nie zmieniamy. Żebyśmy zdążyli cały mecz odjechać. Taśma w górę i gorszy teraz moment startowy. Zobaczymy, jak tam teraz pójdzie na dystansie. Teraz wchodzimy po zawodnika juniora i wyprzedzamy Stali Rzeszów. I teraz, dobra, odbijam się od bandy, żeby nabrać trochę prędkości. Wchodzimy po zawodnika znowu kolejnego Stali Rzeszów i blokuje go nasz zawodnik w kasku czerwonym. Ale czy ja go wyprzedzamy? Wyprzedzamy pięknie Dawida Bellego. Czy damy radę? Tak jest, wyprzedzamy. Pierwszy jedzie Jepeser chyba z tego co widziałem.
Numer 9 u nas w Krakowie. Drugi jadę, ja, oj, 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 nie możemy tak, nie mogę tak robić. Jadę chociaż, żeby bonus chociaż nawet już był, już. Żeby 2 punkty dowieść, żeby 5-1 dowieść. Zwycięstwo po prostu, żeby dowieść. Ostatnie okrążenie da nami Bellego. Ja trochę szerzej jadę i zobaczymy, czy... Oj, tutaj wchodzi zawodnik Stali Rzeszów. Wypycha, dobra, wchodzę, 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 wchodzę. Nie, nic z tego, nic z tego. Czy 2 punkty, czy 1, zobaczymy. JPSN przynajmniej 3 punkty, ja 1 albo 2. Zobaczymy. I 1 punkt niestety, na równi z Dawidem Bellego. Dobra, bieg ósmy. To już nasz czwarty start w ogóle w tym meczu. Widać, że trener ufa nam, mamy najwięcej punktów. No to co, parametry toru też dalej twarde, to jedziemy. W porównaniu z Nowakiem, Sobczakiem i Ryu. Zobaczymy, jak pójdzie. Taśma w górę i dobry start w naszym wykonaniu. Musimy tu, no widzimy, że nasz junior, no słaby start miał. Musimy tu dowieść te 3 punkty, żeby ten remis był chociaż w tym biegu. No ale mamy te, ale to jest ciasno, ciasno jedziemy. I ja ciasno i teraz jadę po tej szerokiej, po tej zewnętrznej bardziej stronie toru. Wchodzimy teraz pod zawodnika Marcina Nowaka. Czy, dobra, wypychamy go pięknie, wchodzimy na pierwsze miejsce. Jeszcze nasz junior dogania, dogania i wyprzedza, wyprzedza, tak nie, nie wyprzedza. Na razie na pierwszym miejscu jedziemy. Oj, tu za szeroko trochę. Zobaczymy, teraz wszyscy są w kontakcie, wszyscy cztery zawodnicy w kontakcie. Ja bardziej w tej zewnętrznej części toru próbuję jechać, żeby trochę tej prędkości nabierać. Ale nasz junior wyprzedza wszystkich, nawet mnie. Ostatnie okrążenie, ja blokuję zawodników Stali Rzeszów, żeby nasz junior zdobył te 3 punkty. Sobczak, zobaczymy. Ostatnie okrążenie. Nie, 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 niedobrze. Ja nie mogę tam blisko, bo już po tej trawie jechałem i 2 punkty dowozimy z bonusem. Sobczak, nasz junior, dowozi kolejną trójeczkę i komplet jedzie. Po komplet jedzie, wow. O wow, dobra. Oj, coś z motocyklem. Łańcuszek poszedł, dobra. Musimy ten gorszy wziąć, więc będziemy musieli później wziąć łańcuszek kolejny. Kupić. Ej, dogoniamy jeszcze punkt, jeszcze może punkt bonusowy zdobędziemy. Dobra, jedziemy. Może się jeszcze punkt bonusowy uda zdobyć. Jedziemy. Bieg dziewiąty, taśma w górę i słaby nasz start z pola trzeciego. Zobaczymy, jak teraz będzie. Może kogoś tu wyprzedzimy. Jedziemy bardziej po wewnętrznej części toru. Wyprzedzamy już zawodników w kasku żółtym i białym. Nawet blokujemy ich. Zobaczymy, co tu się wydarzy. Wchodzimy bardziej po tej zewnętrznej, po tej szerokiej. I co nam to da? Jesteśmy na drugim miejscu. Pięknie. Uciekamy teraz, uciekamy, żeby punkt sobie na to może zdobyć. Zobaczymy. Teraz wchodzimy, chcę wejść pod zawodnika w kasku żółtym. Nic z tego, no i ta zewnętrzna oddaje bardziej.
To widać. O, chociaż teraz się napędzam, pięknie wyprzedziłem jeszcze zawodnika w kasku żółtym, nie, to jest chyba Keinan Ryu? Chociaż nie wiem, zobaczymy ostatnie okrążenie. Pierwszy jedzie JPSR, tak jest, drugi jest, jedzie Nowak, trzeci Ryu i czwarty Ubył. I w tym momencie jest kolejne 5-1 dla Speedway Kraków i nic to nie zmieni chyba, nie, nie zmieni, chociaż napędza się Ryu, nic z tego. O, ale to było blisko już na mecie. Ryu się bardzo już zaczął napędzać. Ale nic to nie zmienia, bo dowozimy 5-1, tak jest. Dwa punkty kolejne z naszej strony mamy 5 już, 10 plus 3 mamy. I zobaczymy, czy pojedziemy jeszcze w jakimś biegu. Nie, nie pojechaliśmy, wygrywamy ze Stalą Rzeszów 51-39. 5 razy aż pojechaliśmy, 10 plus 3 dowieźliśmy, także bardzo ładny nasz wynik. I dużo pieniędzy dostaliśmy, to widać. Na pewno musimy tak, dobra, przemieńmy sobie dalej. 10 minut nagrania, także już zawodów żadnych nie pojedziemy. Najwyżej sobie pokupujemy teraz jeszcze w tym odcinku najwyżej rzeczy i to tyle. Do motocykla, te łańcuszki i tak dalej. I jedziemy w kolejnej rundzie. Także kolejny odcinek to będzie kolejny mecz ligowy. Ja na pewno teraz muszę do sklepu pójść i pokupować rzeczy. Łańcuszek sprzęgłowy. Kupmy sobie jeden. Dobra, najpierw musimy zobaczyć motocykl i bus. Ja chcę zobaczyć nasze części rezerwowe nawet. Jeszcze jakiś silnik w ogóle mamy. A, to jest jakiś w ogóle... Dobra, to jakiś w ogóle nie wiem. Nie wiem, co to jest za silnik nawet. Dobra. No to co? Chyba na razie nie ma co kupować nic. Przynajmniej, no z tego co patrzę, no, zobaczmy na motor. Motocykl. Ja chcę, gdzie tu się tutaj patrzyło? Zawodnik? Nie, gdzie tu się patrzyło? Motocykl. O, garaż, to był garaż, dobra. Tylna opona, dobra, jeszcze starczy, na 13 biegów, to git, to jeszcze... No dobra, to zostawiamy tak jak wszystko jest. Tylko ja ten łańcuch... Dobra. Wszystko jest git. W następnym odcinku jedziemy 12 rundę Krajowej Ligi Żużlowej. 66 oceny już mamy, także jest coraz lepiej. No i co? To tyle na dzisiaj. Widzimy się w następnym odcinku. Do usłyszenia i cześć.